Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Ariowit. I pomyślałem, że już czas zacząć mówić prawdę. Ale prawdę na serio, jaka jest na świecie, w Polsce, na całej planecie Ziemia. Dlaczego jest na tej Ziemi nadal tak, jak nie powinno? Dlaczego na tej ziemi panuje złość, strach, a nie miłość? Miłość, która była według książki Zwiastunie Świtu na tej ziemi wiele tysięcy lat temu. To były cza- i czasy, w których człowiek był potężną istotą, wspaniałą, i to się zepsuło. Trzeba będzie to odkryć, jak jest naprawdę. Państwa, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz pod koniec filmiku, co myślicie o tym, własne zdanie. Jeżeli możecie, to zasubskrybujcie kanał, nowe osoby, polecajcie także innym osobom. I zacznijmy z filmikiem. Dobrze. Państwa, kim są syjoniści, Chazarowie? Są to osoby, które rządzą Polską, rządzą w każdym kraju, na całym świecie. Syjoniści. Syjonista podpina się, podpiął się pod prawdziwą tą, wiecie, zrozumiecie jak powiem, pod tą wybraną nację, jak to się mówi, wybrana nacja, rozumiecie o kim mowa. Oni się podpięli pod nich, bo w religii wybranej nacji jest powiedziane, że oni nie mogą mieć żadnego kraju, bo im religia zabrana, wie, zabrania, więc takie coś jak Izrael to nie jest wytwór Żydów, tylko syjonistów, Chazarów. Chazarowie są to osoby, które udają inne nacje, ponieważ potrafią wejść jak agenci i stać na wysokich szczeblach władzy, gdyż dno społeczne na, na dole to są w większości idioci. Mamy idiotów w Polsce, w tym kraju i się znajduje właśnie taka osoba świadoma, gdzie jest właśnie niewielu takich świadomych i mówi jak jest.
Oni postawiali sobie, podawali sobie polskie nazwiska i rządzą Polską. I Polacy, nie wiem jak to w ogóle to się stało, że tacy ślepi są od osiemdziesiątego dziewiątego, takie matoły. Ja nie chwaląc się, u mnie to w rodzinie to matoły, które tylko mi szkodziły na mój logiczny umysł, właśnie mi szkodziły, proszę Państwa, z kim tutaj po prostu szkoła. Szkoła też jest od tego, żeby zrobić z ciebie debila. Głąba bezmyślnego. I choć poszedłem do takiej szkoły dla idiotów, to była szkoła technikum w Petaszowicach, taka mon, takie Mongoły, taka Mongolia. I najlepsze jest też to, że <laughs> ludzie dwa miesiące temu walczyli o wolność, wiecie, te protesty i tak dalej. dwudziestego byli spisywani przez policję, <laughs> a teraz zostało to wszystko odwołane i nie ma żadnych obostrzeń. O to walczyli właśnie o tą, powiedzmy, wolność ich działania, żeby się dowiedzieć później, że obostrzenia zostały odwołane na jakiś czas. Oni to sobie wymyślili, żeby na wakacje poluzować. Proszę Państwa, te osoby, które mamy w rządzie, to są... Właśnie dostałem jednego suba przed chwilą, nagrywając ekran. Te osoby, które są w rządzie, to są pachołki, pachołki tych globalistów, największych hazarów, którzy rządzą całym światem. Jest to piramida z okiem patrzącym. To są pachołki ich, którzy zostali wychowani tacy, żeby takimi być, złymi. I chcą wprowadzić znak bestii na polskie ziemię, na cały świat. Państwa, dzielcie się tymi informacjami z innymi, mówcie merytorycznie, logicznie, tak żeby zrozumieli. Mam gdzieś, że ktoś, nie wiem, żyje w swoim głupim świecie, trzeba zacząć tłumaczyć, bo będzie źle. Źle, no. To są plemię żmijowe. Żydzi nie mieli żadnej żmii, to oni są plemię żmijowe, haza, hazarskie, syjoniści, którzy dostali się do każdego kraju, sieją zło i myślą, że są jacyś, że nie dotknie, nie dotknie ich prawo. Prawo obywatelskie. Takie, gdzie obywatel, człowiek, prawdziwy, żywa istota weźmie się za nich i wymierzy im samosąd. To trzeba będzie zrobić, bo Jak się ludzie nie obudzą, to ta nacja, która właśnie zgotowała wam ten los, żeby na ziemi były wojny, strach i to wszystko, no dopnie swego. Nie, nie, nie można tego zrobić. W jakim świecie wolicie żyć? Gdzie, w takim świecie, gdzie byłaby miłość, normalność i wolność, czy w takim, gdzie będą wami rządzić sługusy szatana? Oni wprowadzają, są szataniści, oni chcą wprowadzić szatana na ziemię, wyznają ich i tutaj znak bestii chcą wprowadzić. To jest właśnie to. Rothschild, Rockefeller, czarny papież, szary papież, biały papież, Biden, Trump, wiele wszystkich innych polityków, ich sługi, też właśnie tego Rothschilda, Rockefellera. Tam mnóstwo jest jezuici, zakon jezuitów, Bayer, ci co glifosat leją. To wszystko jest zło, które rządzi właśnie ziemią. Hazaro, Hazarowie, plemię żmijowe. No. Taka jest prawda i jak uświadomicie sobie w końcu, kim jest wróg prawdziwy, to poznacie prawdziwego wroga, poznacie, kto to jest, to będziecie musieli zacząć działać, będziecie chcieli walczyć z kimś. Jeżeli ludzie poznają, kim jest prawdziwy wróg i kto tym zarządza, to się ziemia zmieni. Jeżeli poznają wysłanników szatana, no tak to teraz nazywam, bo jestem po filmiku, w którym ktoś tak mówi. Chciałem poznać jeszcze bardziej korzenie tego. Oni podobno są Babilonia tam, oni też z terenów Ukrainy, to, to ciężko określić, niby zostali wybici tam w tamtych terenach i się po całym świecie roznieśli. W Babilonii było czczenie szatana. Oni wzięli właśnie stąd, stamtąd tą religię, okultyzm babiloński. I to jest, no, piramidy macie w sądzie, masońskie z okiem, pokazywałem w sądach. W kościołach są też piramidy. Czy, jest, czy wy jesteście takie jełopy? Czy kurde, dlaczego to są takie jełopy? Nawet u mnie.
To gdzieś ktoś tam będzie sobie gadał, czy nie. To jest prawda. Ten kościół tak wam w, w mózgach namieszał. I jak można nie powiedzieć, że zrobił z ludzi niewolników, że Polacy nie lubią być niewolnikami. Polacy lubią być niewolnikami. Lubią i taki Ariowit się znalazł. Ariowit, który ma mózg za dziesięciu Polaków, bo widzi, myśli logicznie, merytorycznie, patrzy, jaka jest prawda. Mówi wam, żebyście przekazywali, bo tak jest właśnie. To się... Tak jest. To są właśnie, to jest właśnie nacja, ta, która rządzi światem. Chazarowie. I to się powinno przekazywać, bo jak się ludzkość nie obudzi, to wy, Polacy i cały świat, nie zaznacie wolności, którą wy i tak nie macie, bo robicie jak niewolnicy i się jeszcze z tego cieszycie. No dziewięćdziesiąt procent. Ja, ci, którzy mnie słuchają, to nie. Ludzie się cieszą, bo obostrzenia takie znikły, już nie ma, będziecie się cieszyć. To o to się rozchodzi, nie o to, żeby walczyć sobie wolność. Dlaczego w Rosji jest normalnie? Dlaczego tam Putin nie pozwolił, żeby działy się takie rzeczy i tam ludzie żyją normalnie? Był Iwan, ten, ten Komarenko, który też nie wiadomo jaki jest, z Sochą, która wspiera tych, którzy byli za oddaniem złóż naturalnych w Polsce. Coś jest nie tak. I, ale pojechał tam i tam ludzie normalnie żyją. Proszę Państwa, wszyscy, którzy są w tym rządzie, to są Chazarowie, ludzie, nie Polacy, to nie są Polacy. Polak prawdziwy by nie dał, żeby tak się działo, to, żeby tak się działo w Polsce, to są pionki globalistów. Oni nie mają realnej władzy, ktoś im rozkazuje. Ktoś im rozkazuje po prostu, żeby tak było w tym kraju. A ludzie prawdziwi Polacy to są tacy jak Tim Bustowski. Oni walczą o wolność, ich należy wspierać. Prezydent, prezydent drugiej R P Jan Zbigniew Potocki. Kolejna osoba.
Nie wiem, myślę, że tak czy siak warto wspierać, pomimo tego, że nie odbierał przez trzy miesiące, udawał, że zapomniał o mnie. Nie, ja to będę, niech pamięta o tym, ja to będę pamiętał i tego nie da się wymazać, że jak prosiłem go o pomoc, to miał mnie gdzieś. Ale tak czy siak, wróg jest jeden. Są agenci udający prawdziwi, są fałszywi liderzy. Wiedzcie, największym wrogiem jest właśnie ta, to plemię, o którym powiedziałem, te sługusy, które są, które chcą rządzić światem. Wszechwidzące oko masońskie, które jest na dolarach amerykańskich. To jest właśnie to. Dziękuję Wam za uwagę. To tyle w temacie, proszę Państwa. Wy nawet nie wiecie, jak to wkurza, że ja żyję z takimi baranami. Takie barany tutaj są po prostu. I takich baranów właśnie słyszę pokój obok pokoju ode mnie. Którzy przeszkadzają mi w robieniu takich materiałów. I co? Polacy wspaniały naród. Polacy wielcy i tak dalej. Cały naród zniewolony, a taki zarąbisty jest. Taki zarąbisty. Jak tutaj myśleć o tym, żeby mieć kobietę, dziewczynę? Jak tutaj trzeba patrzeć na to, żeby w końcu ten kraj był wolny, wtedy będzie można zacząć myśleć o tym, a nie być niewolnikiem dla systemu. Wejdźmy w prawo naturalne także. Nie wiem, pomyślcie też nad prawem naturalnym, ale uświadamiajcie ludzi, dowiedzcie się też, co to jest prawo naturalne. Tim Bostowski w tym siedzi. To jest oderwanie się od władzy, bycie niezależnym, wolna istota, prawo naturalne. Ale ludzie, uświadamiajcie innych, bo źle skończycie.
Źle skończycie. Prawdziwi Polacy walczyli o wolność. Ich nie ma. Właśnie to coś, to ci, którzy nie znają czegoś takiego jak miłość, normalność, wymordowali ich i oni przejęli władzę. I dziękujmy też wspaniałym Niemcom. Wspaniałe Niemcy, niemowy, które doprowadziły przez setki lat najeżdżania i przejmowania naszych terenów do tego, że tak jest w Polsce. Zabrali ziemię zachodnie, Berlin był polski i dalej do Frankfurtu aż sięgała Lechia. I barany niemieckie, ten narody niemieckie, niemowy, przejęły po prostu te tereny, wymordowały Wenedów, wymordowały Rugiów, wybiły Prusy. I wspaniale, no i wspaniale. Po prostu. A zaczęło się od małej Saksonii. Tam była taka Saksonia, która była zawistna i to ona uczestniczyła w tym, żeby wymordować dwudziestu stryjów Popiela. Popiel był wtedy i to oni dążyli do tego, żeby za Popiela było do tego, za Popiela były zamieszki, udało im się. Tam była Ryksa, która weszła w ich struktury, poślubiła Popiela. No i cóż, i Żmija doprowadziła, żeby było właśnie rozwalenie tutaj w Polsce, rozdarcie wewnętrzne na trochę lat i żeby mogli Saksończycy tutaj wjechać i siać, siać zamęt i, i zło po prostu. A później, no jeszcze caryca Katarzyna. Brawo! Co zrobili? Gdyby Polacy wybili to, co na zachodzie było, tych morderców, te plemiona, byłoby inaczej. Ariowie mogliby być królami świata tej ziemi. Tej ziemi planety. Lechici królami mogliby być. Ale dzisiaj są niewolnikami, dlatego uświadamiajcie innych ludzi. Mówcie, kto jest prawdziwym wrogiem. Syjoniści, Chazarowie, plemię żmijowe. To tyle w tym temacie. Dziękuję wam za uwagę. Czas zacząć mówić prawdę. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. Na razie, cześć. A tutaj był Ariowit. Żegnam was.